To znaczy?
Że zostali wyeliminowani! Zwycięstwo!
Zwycięstwo!
<laughs> Chyba że znaleźli inne wyjście. I co my teraz powiemy władcom czasu?
Że oślepił nas blask pustyni?
Wiesz, to nawet nie takie złe. Tak, tego się trzymajmy.
A nie przyszło wam do głowy, że jeśli ich tu zaprosicie, to zdradzicie tym samym lokalizację naszej tajnej bazy. Oni odkryją, co planujemy i przy okazji ukradną i drugie ostrze?
Nie, nie przyszło.
Serio?
Co?
Cały metal? W sensie już finito?
Tak, a co?
A nic, nic, nic. Wszystko gra. A Kronix i Krux dali ci wolną rękę.
O, nie przeszkadzaj, lepiej daj mi się skupić. Kontynuować operację Metallica.
Serio? Operacja Metallica?
Przestań się czepiać! No tak, to wiemy. To tak, oni oddadzą nam ostrze, a my im nie oddamy Borga.
Taki myk!
Trzymacie wodę!
Woda im nie pomoże!
Co ty wyprawiasz? Chcesz nas tu wszystkich spowolnić?
A i owszem!
Bo gdybyście wiedzieli, jak się używa ostrza, nigdy by go wam nie zabrali!
Tak sobie teraz myślę, że może wcale nie użyliśmy ostrza.
Nie, raczej nie użyliśmy. A nasza odwaga, nasze poświęcenie, a nasza lojalność to co?
Głodny jestem. Co? Nie jadłem śniadania.
Mamy rozkaz nie spuszczać więźnia z oka. Będziesz musiał wytrzymać. No to klops.
O, ależ leży cudowna rękojeść.
Hej, dasz potrzymać? No daj dotknąć choć.
A dokąd to wam tak śpieszno?
Niezły strzał.
A to mój pierwszy raz.
I was pokonały. Dzieci!
To ten niebieski ninja! Pojawił się znikąd na takim super szybkim motorku.
Prosiłbym o taki pojazd.
I zamknąłem wszystkich w bańce czasu.
Zamknął wszystkich w bańce czasu. Też zamknąłem.
Będą ci bezpośrednio podlegać.
Co? Nie zasłużyła!
Niesprawiedliwe!
Coś się nie podoba?
Zasłużyłaś!
Niesprawiedliwe!